Bardzo piękna modlitwa. Zachęcam Was też do wspólnej różańcowej modlitwy w kościele czy w kaplicy. Codziennie tutaj o siedemnastej trzydzieści, w czwartek o szesnastej piętnaście, w niedzielę przed mszami świątyni. Chodźcie może bliżej tu, tak, tak, teraz chodźcie. <laughs> Pewnie wszystkie przyjdą zaraz, jak macie jakieś różańce, to dobra, chodźcie. No to świetnie. W ogóle mamy dziewiętnaście dzieci do pierwszej Komunii Świętej. Część już miała poświęcony, poświęcone różańce dzisiaj w Małkach. Trzymajcie teraz wasze różańce. A wszyscy wstaniemy. Moi drodzy, pomodlimy się też za te dzieci. Wspaniałe. Przypominam wam, dzieci też przychodzimy na różaniec codziennie w naszym przygotowaniu. A właśnie, kto ma do poświęcenia różaniec tam, to bardzo proszę. O, jakie takie maluchy. Średnia wieku się bardzo przesuwa. Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Boże nasz Ojcze, Ty pozwalasz nam z wiarą rozważać i sprawować tajemnicę swojego Syna. Przez modlitwę różańcową umacniaj naszą wiarę, abyśmy razem z Maryją, Matką Jezusa, rozważając w sercu Jego tajemnice radosne światła, bolesne i chwalebne, starali się naśladować je w życiu przez Chrystusa Pana naszego. Pobłogosław, Panie Boże Wszechmogący, te różańce mocą męki, śmierci, zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.